Jest niedziela, dwunastego stycznia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Totalizator sportowy spółka z o o informuje. szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży trzech transz losów loterii pieniężnej Mega Pensja, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem pięć osiem. A już we wtorek powalczymy o tytuł Lotto Milionera i miliony. Zachęcam do typowania szczęśliwej szóstki, bo tym razem będzie można wygrać nawet dziesięć milionów złotych. Warto też dopłacić złotówkę i grać w Lotto Plus. Wczoraj grający w Puławach sięgnął po milion złotych. Gratuluję. Multi Multi to opcja dla strategów. Od decyzji gracza zależy, o jakie pieniądze toczy się gra. A największa możliwa wygrana to aż dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na losowanie dwudziestu liczb. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, siedemdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt, siedemnaście, siedemdziesiąt jeden, czterdzieści pięć, pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt. Liczba pięćdziesiąt jest plusem. W Mini Lotto praktycznie codziennie ktoś wygrywa. Na przykład w czwartkowym losowaniu padły trzy piątki warte po ponad sto czterdzieści siedem tysięcy złotych. Pora na kolejną. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dwadzieścia trzy, piętnaście, trzydzieści pięć, cztery, czterdzieści. W każdym losowaniu kaskady może paść ponad trzysta tysięcy wygranych, a najwyższa z nich może być warta aż ćwierć miliona złotych. Zapraszam na losowanie dwunastu liczb. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. cztery, czternaście, siedemnaście, dwadzieścia trzy, jeden, trzynaście, osiemnaście, jedenaście, dziesięć, dwanaście, dwa, szesnaście. A już we wtorek kolejne losowanie Eurojackpot. Zagramy o czterdzieści pięć milionów złotych. Szybko przypomnę, że w tej grze typuje się pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. Osoby, które chcą powalczyć o więcej liczb, chcą typować więcej liczb, mogą zagrać systemem. Powodzenia! pięć, dziesięć, może aż pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Jeśli ktoś ma ochotę na taką wygraną, powinien spróbować szczęścia w Ekstra Pensji. Losowanie przed nami. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, dwa, dwadzieścia osiem, trzynaście, dziewięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba dwa. Wszyscy grający w Ekstra Pensję mogą dać sobie drugą szansę na wygraną dzięki Ekstra Premii. Do zdobycia jest sto tysięcy złotych. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzynaście, trzy, dziesięć, dziewiętnaście, trzydzieści cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba trzy. Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca. Już teraz zapraszam na jutrzejsze losowania, które poprowadzi Agata Jasińska. Będzie można je obejrzeć na lotto kropka p l oraz profilach Lotto w mediach społecznościowych. Przypominam, że na lotto kropka p l można znaleźć wyniki losowań, informacje o wygranych oraz wiele innych informacji o grach Lotto. Można także grać w gry Lotto. Jest to prosty i wygodny sposób, aby nie przegapić żadnej okazji na dużą wygraną. Życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Gierki, super gra, super hit. Papierki nużą mnie, więc włączam gierki. Gierki, super gra, super hit. Gdy w parku dłużą się sami spacerki. Gdy para znosi się, znam frankfurterki. Nawet gdy tylko mam wsiąść do szoferki. Gierki.
Graj w gierki na lotto kropka p l i w aplikacji Lotto.